Witam serdecznie wszystkich. Nazywam się Beata Łukaszewska. Od siedmiu lat zajmuję się makijażem. I dzisiaj po raz pierwszy zorganizowaliśmy spotkanie dla pań, które miało na celu przybliżyć tajniki makijażu, makijażu dziennego oraz pielęgnacji. Spotkanie zostało zorganizowane na prośbę pań, które chciały nauczyć się samodzielnie wykonywać makijaż, chciały podejrzeć, jak to robi profesjonalista, na jakich pracuje kosmetykach i jakie techniki są wykorzystywane. Dzisiejsze spotkanie myślę, że było bardzo ciekawe dla, dla wszystkich. Panie były zadowolone, wyszły z ogromną wiedzą na temat pielęgnacji i makijażu. Pielęgnacja jest bardzo, bardzo ważna, dlatego była ta część warsztatów odnośnie właśnie pielęgnacji, po to, żeby przygotować odpowiednio cerę do makijażu. Ja zawsze powtarzam, że nie będzie idealnego makijażu, jeżeli nie będzie odpowiednio przygotowana cera i nawet najdroższe kosmetyki nie pomogą, jeżeli wcześniej nie przygotujemy sobie twarzy. Mam nadzieję, że to było pierwsze spotkanie z wielu. Wszystkie chętne osoby zainteresowane wzięciem udziału zapraszam do kontaktu. Można znaleźć mnie na Facebooku i to jest chyba w dzisiejszych czasach <laughs> najlepsza forma kontaktu. Także zapraszam serdecznie. Będą kolejne terminy, kolejne ciekawe spotkania. Zapraszam wszystkich. Dziękuję.